Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować wojskowy czołg w Minecrafcie. Ale zanim to zrobię, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli mój poradnik wam się przyda, spodoba. Dobra, a czołg, którego będę wam dzisiaj pokazywał, jak zbudować, wygląda właśnie oto tak, fajny wojskowy czołg. I będzie strzelał fireballami, tutaj ma jakby taki wystrzał. Akurat on nie jest y, zapakowany, ale dość mm, pokażę wam od środka. Się wchodzi klapą. Y, tu się ma beczki i jakby tu się strzela i on wystrzeliwuje firebale, które strzelają, tam lecą. Dobra, a ja zacznę już od jego budowy. Jakby to są takie ale koła. Wiem, że w czołgach, nie wiem jak to się nazywa, y, w czołgach są jakby koła, ale nie, no, toczy się, powiem tak, ala koła będę to nazywał, dobra. I robimy sobie tak y, z półpłytek tutaj, y, to są półpłytki łupkowe i to samo robimy z drugiej strony. Dobra, gdy mamy to już zrobione, też z drugiej strony te, ben, tak, te ala koła musi być tu odstęp trzy kratki. Dobra, bierzemy sobie zielony beton i stawiamy sobie go tutaj. Stawiamy sobie go tutaj, tak samo robimy z drugiej strony tutaj. Okej. I dobra, i na razie w środku wypełnię ten czołg tym zielonym betonem, ale potem y, będę w środku jakby robił wnętrze tego, y, więc potem jakby to nie będzie, y, tam trochę będę musiał zniszczyć, ale na razie to tak zostawię. Tu sobie z tyłu dajemy jeszcze te y, dębowe, drewniane klapy sobie z tyłu. Dobra widzowie, z tyłu tutaj sobie, gdzie są te drewniane klapy, dajemy pochodnie. Y, Tutaj dajemy jeszcze na to płyty, kamien, gładka kamienna płyta. Yy, czekajcie. A, tutaj jeszcze dajemy te dwa betonowe. Tutaj dajemy... A nie, nie betonowe, ich nie dajemy. Tutaj, yy, chwilę, ja sobie podlecę, zobaczę. Mi się już to myli, bo budowałam to kilka razy, ale nadal mi się to myli. Dobra, stawiamy sobie tutaj antenkę, dajemy tutaj, yy, a, klapa. Dobra, bierzemy klapę. Dajemy tu, dobra. To, dobra, mamy tak klapę, na razie ją zamknę. Potem zrobię wnętrze i teraz yy, ten, mm, ta, działo te takie. Nie, ja tu tak zrobię na raz, dwa, na sześć kratek. Jeżeli jest dla was długie, czy tam za małe, możecie to skrócać albo powiększać. Tutaj sobie już od razu zrobię miejsce na te działo i już je zrobię, dobra. Dajemy sobie przednie drabinkę na, żeby to tak nie wyglądało tak pusto jakby. Dobra, a teraz zajmuję się środkiem. Rozkopujemy sobie tu. Dobra. Um, tutaj daję beton ten. Okej, tu się zaraz skończy. Okej. Okay. A, dobra. Czekajcie, czekajcie widzowie. Dobra, widzowie, jak mamy tu już rozkopane, to jak tu jest ten, stawiamy sobie bloczek i bierzemy tutaj, dajemy drzwi, drzwi, dźwignię, dźwignię. Ona to będzie aktywować. Bierzemy sobie dwie beczki, a jeżeli się zmieści, to dajemy jeszcze więcej. Tu mam dwa, dwie beczki. Tu z boku dajemy sobie drabinę. Okej.
I tutaj z przodu do tego możemy sobie dać, y, nie wiem, załóżmy stack fireball. Teraz pokażę wam, y, jak się wystrzeliwuje, czekajcie. No leci to, jak sami widzicie. A czołg w zasadzie jest już skończony. I tak się oto prezentuje. Jeżeli chcecie więcej poradników, takich filmów, stawiajcie łapki w górę i wszystkie osoby, które nie subskrybują tego kanału, miło by mi było, jakby się zasubskrybowali. Do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!